Hej, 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 witajcie na drugiej części yy, całej paczki Starożytny Skarb. Yy, dzisiaj będziemy drapać numerki sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Zaczniemy od szóstki. Kto nie oglądał pierwszej części, zapraszam. I szukamy trzech takich samych symboli. Mumia, harfa, ibis, papirus i łuk. Gra druga, ibis, ibis, faraon, harfa i papirus. Bonusu nie będzie już. Palma, Kleo, palma, hełm i faraon. Wielbłąd, palma, winogrono, łuk i winogrono. Słońce, dzban, Kleo, winogrono i wielbłąd. Harfa, faraon, wielbłąd, hełm i skrzynia. Łuk, mumia, Kleo, mumia i dzban, czyli szóste, szósteczka pusta. S R, tak jest. To teraz siódemeczka i szukamy trzech takich samych symboli. Kleo, skrzynia, statek, faraon i mumia. Skrzynia, hełm, hełm, palma i wielbłąd. Bonusu nie będzie już. Słońce, łuk, skrzynia, statek i mumia. Papirus, palma, wielbłąd, papirus i piramida. Wielbłąd, Kleo, hełm, łuk i harfa. Piramida, dzban, faraon, słońce i winogrono. Dzban, ibis, słońce, harfa i piramida, czyli siódemeczka również pusta. R T.
To teraz ósemka. Słońce, mumia, słońce, skrzynia i palma. Hełm, statek, oj, statek, skrzynia, słońce, skrzynia, faraon, piramida, papirus, sfinks, dzban, bonusu już nie będzie i dzban, łuk, palma, statek, statek i winogrono, hełm, winogrono, faraon, ibis i mumia, łuk, statek, wielbłąd, winogrono i faraon, papirus, mumia, harfa, dzban i hełm, czyli ósemka również pusta. A, U. To teraz dziewiątka. Harfa, palma, harfa, statek i harfa. Mamy wygraną. Winogrono, mumia, skrzynia, ibis i Kleo. Bonusu nie będzie. Kleo, statek, mumia, hełm i hełm. Faraon, statek, łuk, mumia i winogrono. Sfinks, skrzynia, faraon, faraon i łuk. Gra szósta. Ibis, piramida, słońce, winogrono i piramida. Wielbłąd, sfinks, papirus, sfinks i słońce. A w pierwszej grze mamy dziesięć złotych. R R kontrolne. I na koniec dziesiąteczka. Winogrono, papirus, wielbłąd, dzban, faraon, Faraon, ibis, ibis, Kleo i dzban, palma, ibis, skrzynia, sfinks, bonusu nie będzie i skrzynia, dzban, słońce, Kleo, sfinks i faraon. Palma, palma, statek, mumia i winogrono, piramida, mumia, słońce, winogrono i harfa, papirus, łuk, wielbłąd, mumia i statek, czyli w dziesiątce również pusto. Y Z, czyli w tych y, od sześciu do dziesięciu pojawiła się dyszka w dziewiątce. Dzięki wielkie za oglądanie. Do zobaczenia w następnej części. Pa!